No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Wykopki. Lecimy na pole, bardzo fajne pole, o którym troszeczkę więcej opowiem Wam później, bo to jest bardzo ciekawe miejsce i dobrze się zaczyna, bo właśnie wykopałem jakąś monetę, ale to zaraz się Wam włączę. Więc co, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmem, dzięki z góry. No i lecimy, pokazuję co tutaj wykopałem. Piękny był to sygnał 86-88, a więc spodziewam się dużego miedziaka. No i coś tutaj mamy. Ale widzę po rancie, że nie wiem, czy to będzie stare. A raczej chyba nie. Kurczę, no nic nie widać, ale wydaje mi się, że to chyba jakieś może 5 zł PRL. Coś w tym stylu. Nie jest to na pewno nic starego. Niestety. No. Widzę już tutaj po tych napisach otokowych, że to chyba będzie PRL. Jeśli będzie to coś innego, no to dam wam znać oczywiście na ekranie, no ale dobrze się zaczyna. W następnym dołeczku po monetce i tak oczywiście było to 5 zł PRL, sprawdziłem. Tutaj mamy łuseczkę, chyba pepeszka. Mniejsza z tym, w każdym razie jest łuska. Także na kilka metrów już dwa kolorki wykopane. Chwilę chodziłem w ciszy, a teraz widzę tutaj coś i widzę jakieś wzorki i fajną patynkę. Także otwieram to z wami. Chociaż może i się przeliczyłem trochę. Ni to moneta, ni to nie wiem co. Czy to zwykła blaszka? Zaraz, zaraz to ogarnę. No dobrze, moi drodzy, nie myliłem się, jednak te wzorki widziałem. Powinniście to też widzieć, póki mi się ręka nie trzęsie bardziej. Jest to miedziane i wydaje mi się, że to może być kawałeczek naparstka. Takiego fajnie zdobionego. Nie wiem, no w każdym razie jest to jakiś tam element, kawałek czegoś, co było fajnie zdobione. A co to dokładnie, no to się już raczej nie dowiemy. Jak na razie kolejny śmieć, ale przeczucia mam naprawdę dobre dzisiaj. Dobre mam przeczucia. Czy to się sprawdzi? Zobaczymy. Mam taką nadzieję. Kolejny sygnał i mamy tylko dwa tutaj ogniwa łańcucha. No dobrze, moi drodzy, jak widzicie, troszeczkę inne pole jest, ale jest ten sam dzień, musiałem niestety wrócić na jakiś czas do domu, także już nie chciało mi się tam jechać. Pojechałem na sprawdzoną miejscówkę, dobrą miejscówkę w teorii, a jak będzie, no to zobaczymy. Fajnie, bo jest tutaj dość ubita ziemia, jest po obfitych deszczach, także no cóż, zobaczymy po prostu. Mam nadzieję, że wyjdzie coś ciekawego. Także co, do pierwszego dołka z nowego pola.
No i mamy dołeczek i mamy tylko łyżkę. Tylko łyżkę mamy. Łyżkę, no jakiegoś sztućca kawałek. Ale nic ciekawego, raczej srebro to nie jest. No nie. Trudno, lecimy do następnego. Piąty z rzędu Polmos. Masakra. No i fajnie się tutaj zapieczętowała, ale niestety nie monetka, nic ciekawego, a jedynie łuska. O. Mamy łuseczkę. A ja mam do Was prośbę, zostawcie łapkę pod tym filmem, łapkę w górę. Dzięki wielkie z góry. No i lecimy do następnego dołka, oby z jakimś kółeczkiem w końcu. I tym razem mieliśmy bardzo fajny sygnał na kolor, no i jakiś kolorek wyskoczył. Niby jakaś blaszka z pozoru tutaj z tej strony tak ona wygląda. Ale tutaj, jak możecie zauważyć, są jakieś takie wzorki. No nie wiem od czego i co to mogło być. Tak właśnie zagięta jest, o. I ponownie prosiłbym Was o pomoc. Jeśli macie jakiś pomysł, co to może być, no to mile widziana pomoc, oczywiście piszcie w komentarzach. No nie wiem, wygląda dosyć ciekawie, ale co? Nie mam pojęcia. Kolejny sygnał i mamy takie żelastwo, dosyć charakterystycznie wyglądające, ale co to jest? Nie wiem. Jeśli macie jakiś pomysł, no to oczywiście mile widziana pomoc w komentarzach. No proszę, moi drodzy, mówię i mam. Jest jakaś monetka i ta już będzie starsza. Ta na pewno będzie starsza, fajna pieczątka się zrobiła. Ale wydaje mi się, że bardzo będzie złochana ta moneta. Mam nadzieję, że chociaż uda się ją zidentyfikować. Może jakiś grosz Poniatowskiego? Coś w tym stylu bym obstawiał, także dajcie mi chwilę i zaraz do Was wracam. No i moi drodzy, mocno się przeliczyłem w nominale i w czasach, ale mamy 5 groszy międzywojenne, także super. No rant się wytarł, wytarta ogólnie jest ta moneta trochę, dlatego miałem wrażenie, że jest to starszy jakiś miedziak. A mamy międzywojenną piąteczkę, super, bardzo mnie to cieszy. Nie jest może w jakimś cudownym stanie, ale nie jest źle, super. W końcu coś ciekawego. No kurde, elegancko, troszeczkę się rozbrykałem i widzę tutaj jakąś zieloną patynkę. O, fajnie teraz widzicie to. Ale wydaje mi się, że to nie będzie moneta. Nie, jest to pierścionek jakiś. Kurczę, jest pierścioneczek. Zobaczcie, kurde, oczka brakuje. Ale szkoda, powyginany. No jest jakiś miedziany pierścionek, mały, bo na pierścień to trochę za dużo powiedziane. Były jakieś zdobienia, wygląda naprawdę staro. Także super. A, bo nie macie ostrości, teraz widzicie. Widzicie tutaj takie kropki jakieś.
Zdobienie było, miejsce na oczko, szkoda, że oczka nie ma. Powyginany, taki jakby z dwóch tych drutów miedzi zrobiony, że tak to powiem, mało profesjonalnie. No ale jest mały pierścioneczek jakiś, fajny. Super fancik, uwielbiam takie rzeczy kopać. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę uwielbiam. Bardziej mnie to cieszy niż monety, mimo że głównie po nie właśnie chodzę na pola. No ale super, jest taka drobinka fajna. Płyciutko było, bo jak widzicie, o, dołeczek prawie jakby go nie było na samym wierzchu, bo oczywiście mała rzecz, głęboko bym tego simplexem nie znalazł na pewno. W zależności jeszcze jak ułożone w ziemi. W każdym razie, no jest super, bardzo mnie to cieszy, elegancko. Fajny, drobny sygnał, ale niestety tylko stopek ołowiu. No dobrze, moi drodzy, jeszcze nie kończę, ale podejście jest numer 3, dokładnie. Wtedy zmieniłem jednego dnia. Pierw byłem na jednym polu, później pojechałem na to pole. Mamy następny dzień, wracam na to pole. Jak na razie kiepsko idzie, ale chcę je wymęczyć, zwłaszcza że póki są takie idealne warunki, to jakieś drobne rzeczy, tak jak na przykład ten pierścionek, udaje się znaleźć. Dlatego lecę, zobaczymy co wyjdzie. Zostańcie do końca. No i jak widzicie, mamy jakiś fancik w końcu chyba. Chyba fancik, kurde, ale nie jestem teraz już taki pewny. Nie wiem, czy to był guzik jakiś. Już wam pokazuję. Tak wygląda z tej strony. No chyba jednak nie. Chyba jednak nie. A nawet jeśli był to guzik, no to ciężko to teraz nazwać guzikiem. No ale trudno, lecimy. Tam jest dołeczek, a tu jest monetka wykopana już, super. Mamy monetkę, tylko jaką? Ona jest chyba z dziurą, to podejrzewam, że to będzie międzywojnie. Dajcie mi chwilkę. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, moi drodzy, tutaj na nagraniu, ale jest piąteczka. Jest to 5 groszy międzywojenne i jak dobrze pamiętam nazwę, to nazywało się to Generalne Gubernatorstwo. Chyba tak, właśnie to one były robione z gorszego materiału i były często przebijane i były też innej wielkości, bo piątki są sporo większe, a ona jest tak wielkością może jak 2 grosze. No dobra, jest ciekawy fancik, jeszcze takiej nie znalazłem z międzywojnia, także super, cieszę się, jest w końcu jakiś ciekawszy fancik, elegancko. No i tak jak widzicie, może się zastanawiacie, po co ja wam to pokazuję, co to w ogóle jest. Ja sam nie wiem do końca, co to jest, ale widzę, że to jest na pewno ołów. Jest to takiej grubości, ma to dziurkę przez całość i wygląda to mi na coś starego, bardzo starego. Czy to przęślik? Chyba raczej nie. <clears throat> <clears throat> Chociaż, no nie wiem, naprawdę nie wiem. Jeśli wiecie może, to dajcie znać, ale wygląda to naprawdę ciekawie i podejrzewam, że jest to dosyć stare, bo z ołowiu nic współczesnego i tak wyglądającego raczej się nie wyrabia. No i moi drodzy, mamy monetkę. Mamy monetkę. Jest ona tutaj, jest malutka, więc pewnie będzie boratynka, chociaż chciałbym, żeby było coś innego. Bardzo bym chciał, ale chcieć to sobie <laughs> mogę, a i tak jest boratynka. Szeląg chyba litewski Jana Kazimierza, tak mi się wydaje, że widzę tutaj kucyka. Tu jest postać Jana Kazimierza. Trochę złochana, ale w miarę czytelna moneta. A jeśli jesteście ciekawi sygnału, to was nawet zaskoczę, bo sygnał był 71 na Simplexie, także bardzo wysoko. Centralnie w zakresie tego aluminium, gdzieś tam wielkości Polmosa. No ale i tak się właśnie zdarza. Tak jako ciekawostkę wam powiem, że boratynki wykopuję od sygnału 30, chyba to były takie najmniejsze sygnały, najmniejsze liczbowo, a najwyżej to chyba 76 było ID na Simplexie w trybie pole na boratynkę. No i wszystkie oczywiście pomiędzy tymi widełkami. Kolejny fancik i mamy nieobciętą kuleczkę ołowianą. Taka rzecz wychodzi z ziemi. Tak jak zawsze. Kuleczek jest pełno u mnie. A jeszcze wam pokażę przepiękne widoki. Tutaj krajobrazu, w którym właśnie poszukuję. Naprawdę pięknie to wygląda. Kiedy człowiek przejdzie te wszystkie pola? Moje marzenie tak, żeby przejść dosłownie wszystkie pola w swojej okolicy. Za 20 lat może powiem wam, że się udało. <laughs> No dobrze, moi drodzy, szczerze powiem wam, mam dość, ale już nie tego, że tam nie wychodzi za dużo czy coś, absolutnie nie, bo i tak uważam, że jest całkiem nieźle. Ale dość jest naprawdę, upał jest okropny, jest do tego duszno, zero wiatru, nic zupełnie, po prostu ze mnie się leje, także ja już na dzisiaj kończę. Troszeczkę tych rzeczy wyszło z 2 dni, kilku miejsc, kilku pól, po troszku. Wszystkiego po trochu. Był PRL-ek, był, co tam jeszcze było, była boratynka, był ten fajny pierścionek fantem odcinka, że tak powiem, dla mnie. Parę innych rzeczy, także co, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek powiadomień, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. I zachęcam też, zapraszam na inne moje filmy, w tym też na serię Pytanie na kopanie, czyli podsumowanie cotygodniowe, coniedzielne wiadomości ze świata wykopków, archeologii. Myślę, że ciekawe odcinki, całkiem ciekawe rzeczy. Także co, zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!